Super weekend polityczny niektórzy już ochrzcili przed nami. Kongres programowy trzydniowy Prawa i Sprawiedliwości, a także e, Kongres Koalicji Obywatelskiej i fuzja z Nowoczesną i Inicjatywą Polską. Mówi się, że jest na stole nowa nazwa. Ma pan jakiś pomysł na nową nazwę dla, dla Koalicji Obywatelskiej?
W Radzie Miasta było POKO, nie wiem, jakby to rozwinąć, jeszcze jak byłem radnym miasta. Mogę panu powiedzieć, co widzę w tej chwili na stole, co my mamy. Pan również jako dziennikarz ma przed sobą kongres programowy Prawa i Sprawiedliwości i fuzję Szłapka przychodzi już dawno, na, przyszedł do Donalda Tuska i nie wiem, tam się łączą, nie łączą. Rozumiem, że jest syndykiem masy upadłościowej, więc tam niektórzy wcześniej przyszli. I ja nie chciałbym, abyśmy się zajmowali Platformą sami sobą w polityce ogólnie, tylko żebyśmy rozmawiali o programie, o tym, co jest istotne dla Polaków.
No, Platforma też ma panele dyskusyjne na, na niedzielę zaplanowane.
Tak, jasne. Ciekawe, o czym będą rozmawiali.
No pewnie o tym samym co wy, od demografii przez gospodarkę po, po militaria. Natomiast chciałem zapytać już o wasz kongres. Czy możemy spodziewać się jakichś przełomowych propozycji? Portal money kropka p l spekuluje dzisiaj rano, że to może być na przykład sto tysięcy złotych na trzecie dziecko, że to może być forma z, z kredytów z stopą zagwarantowaną na kilka, kilkanaście lat. Jak to może wyglądać?
Panie redaktorze, gdybym ujawnił tego typu oczywiście informacje, to zapewniłbym większą jeszcze oglądalność, ale byłoby to nie w porządku wobec moich kolegów. Mogę powiedzieć jedno, że to nie jest tylko jeden obszar, dlatego że pan dzisiaj mówi o hasłach, a my dzisiaj nie rzucamy haseł, tylko mówimy o konkretnych rozwiązaniach, które muszą być wdrożone, kiedy Prawo i Sprawiedliwość będzie wracało do władzy, a bez, bez wątpienia jestem przekonany.